Siemaneczko, dzisiaj szybka akcja. Wymiana głośników tam z tyłu w czerwonej strzale. Jeden przestał już mi działać. Yy, drugi czasami się zawiesza, jak dam głośnie, zaczyna działać. Tutaj jeszcze są oryginalne głośniki Nokii. Zakupiłem sobie na Allegro jakieś tam nowe. Kupiłem jakieś tam nie, nie wiadomo jak, jakiej jakości, Blaupunkty za stówkę sobie na Allegro yy, w rozmiarze sto milimetrów i z tego, co czytałem, powinno pasować. Z tego, co zaglądałem już tam do tych głośników, wydaje mi się, że jednak trzeba będzie trochę <laughs> porzeźbić. Dobra, otwieramy. No dobra. Zapakowane, patrzę. W miarę okej. Już tu. Dobrze, taki. Już tu widać, co za głośniki. dwieście dziesięć <laughs> watów. Moc maksymalna. Yy, dwudrożne niby. sto milimetrów rozstaw. Głębokość osadzenia czterdzieści dwa milimetry. Raczej dla mnie to nie robi różnicy. Moc nominalna trzydzieści watów. Dobra, przechodzimy do tyłu. Tutaj trzeba zdjąć tą maskownicę. Nie pamiętam dokładnie, w którą stronę się zdejmowało. A, w tą. Tutaj już wszystko się sypie. Gąbeczka taka, już tu jej prawie nie ma. Ze starości. No tutaj wszystko leży w tych głośnikach. O nie, jakiś kawałek plastiku pękł. Ale to mniejsza z tym. No i dobra, pokażę wam, jak tu to wygląda. Tak to wygląda. Syf, kiła i mogiła się robi powoli już z starości. Tu są dwie śrubki, jedna tutaj, druga tam dalej. I trzeba odkręcić i iść do bagażnika, wyjąć cały taki plastik z głośnikiem. Głośnik to tutaj jeszcze patrzę, chyba ok jest, z drugiej strony to już te całe zawieszenie sparciało i były dziury. No i to już nie grało tak jak trzeba. Trzeba to jakoś odkręcić. Jedna śruba, druga śruba. Tu jest taki mały zatrzask, go można metalowy od razu poluzować. Dobra, idziemy do idziemy do bagażnika. Dobra, jesteśmy w bagażniku. Głośnik jest tutaj w tym czymś.
Trzeba to tak pociągnąć do dołu trochę. Tutaj na tapicerce wszystko się trzyma. Więc może być problem z wyjęciem. O. Ops. Elegancko. Bleh. Cały ambaras polega na tym, żeby wyjąć ten głośnik. Żeby wyjąć ten głośnik, tutaj są dwie śrubki. Jedna tutaj, druga tutaj. Hops. Hops. Teraz głośnik nam stąd wychodzi. O. Odpinamy go. Hops. No i teraz trzeba zamontować drugi. Tu jeszcze jakaś gąbeczka nawet fabrycznie w środku siedzi. <laughs> Co my tu mamy? Mamy jakieś przewody, które raczej nam nie będą potrzebne. I w opakowaniu głośnik z maskownicą. Tak naprawdę ta maskownica też nam do niczego nie potrzeba. Mamy fabryczną, a nie chcę zmieniać. Dobra. Głośnik wygląda tak. Tutaj uszy takie są perforowane i zobaczcie. To jest sto milimetrów, a to jest oryginał. No niestety nie do końca tu pasuje rozstaw. Jak niektórzy pisali, że będzie elegancko pasować. Te oryginały są jakieś takie niewymiarowe, niestandardowe, to są inne. Dodatkowo tutaj w tym, tutaj mamy takie te, które będą przeszkadzać w te uszy. Ten głośnik wziąłem dlatego, że on ma takie tutaj w tych uszach nacięcia i łatwo to wygiąć albo obciąć. No ale Podłączamy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzeba będzie raczej tutaj nawiercić jakieś dziurkę. Dobra, jak to podłączyć? Tu mamy wąski do wąskiego. Już widzę, że jest luźny. Ten się jako trzyma, jako tako. No. Jak to tu wyszło? O. Teraz nawet chyba trochę za mocno, ale będzie pewniej siedzieć. Hops, jeden, drugi. No i teraz pojawia się pytanie. Jak to zrobić, żeby było dobrze? O, chyba wiem jak. Wsadzę sobie tak i tu po prostu nowe dziurki nawiercę. Elegancko tu siedzi teraz. Nawiercę tu nowe dziurki i przykręcę tymi fabrycznymi wkrętami, co były. Elegancko. Elegancko przykręcone. Myślałem, że gorzej to wyjdzie, ale jest super. Przynajmniej dla mnie. Dobra. Idę montować z powrotem. Elegancko wszystko wskakuje, nic nie, nie wypada. Pyk. Kabelek. Przykręcić, no się przykręcić, o, wsadzić. Nie zapomnieć, bo nie będzie grało. O nie. Założyć łaskawicę. Dobra. Ciasno w tym autku. Jeszcze tutaj drugi został. Ten głośniczek drugi został. Ja już go kiedyś wymieniałem na jakiś taki pierwszy lepszy z, z zapasów. No ale robi się tak samo. Yy, nic trudnego, jak widać, nawet to ładnie przypasowało. Mam nadzieję, że będzie dobrze grało teraz. Czy pokażę wam? Chyba nie pokażę, yy, jak to gra, bo zaraz mi będą blokować filmiki. No tyle, no. Jak widać, robota nietrudna. Cztery śrubki, dwie dziurki i głośnik wymieniony. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.